Jakub Szymański, dzień dobry, a dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Robert Kowalczuk, psycholog, psychoterapeuta. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Unia zdecydowała, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zostajemy w jednej strefie czasowej. Co prawda nie narzuciła nam, w której mamy zostać, to już nasz wybór, ale jest pewne, że nie będziemy tych zegarów przesuwać. To dobrze dla naszego organizmu?
Ja myślę, że dobrze, dlatego że to też jakby pewna stabilność jest. Każda zmiana powoduje, że musimy się do niej dostosować. Jedne osoby się dostosowują szybciej, drugim to troszeczkę czasu zabiera. Już nie mówię o, z punktu widzenia takiego czysto medycznego, ale psychologicznego też musimy się przestawić, że wstajemy wcześniej albo później, że musimy jakby więcej czasu poświęcić na inne rzeczy, co automatycznie jakby zmienia też tryb naszego funkcjonowania.
Wie pan, ja tak osobiście zawsze byłem odporny na te zmiany. No, rozumiem, jak się leci przez ocean, prawda, sześć godzin różnicy czasu, Polska, Stany Zjednoczone, ale naprawdę ta godzina robi tak, tak dużo, jeśli chodzi o, o, o nasze samopoczucie?
No ten dzień się jakby trochę nam wydłuża albo skraca i wtedy też automatycznie jakby organizm reaguje na to, a my też psychologicznie gdzieś sobie też kodujemy, że to jednak jest krótszy dzień. To nas powodu-, to powoduje u nas zawsze jakieś takie myślenie o tym, że coś nam ucieka.
Czyli, jak rozumiem, sugeruje pan, że dobrze by było, żebyśmy jednak wybrali ten czas letni, bo wtedy dzień jest troszkę dłuższy, choć później się zaczyna.
Myślę, że tak, bo wtedy też jest jakby pewna stabilność, która jakby nie powoduje zmian, bo ciągle jakby te zmiany dla nas są najtrudniejsze, a szczególnie dla osób, które się mają trudności z adaptacją do nowych sytuacji.
Czyli już tak nie tyle istotne, czy wybierzemy ten zimowy, czy letni, byleby tylko ta stabilizacja, ta pewność, że zawsze będzie tak samo. Dobrze. E, Przesilenie wiosenne. Chciałbym o tym porozmawiać troszeczkę, ponieważ no, wyszło słońce, pojawiły się ptaszki, śpiewają nam, ta, nam tu za oknem. Natomiast ciągle mówi się o czymś takim jak przesilenie wiosenne. Co to takiego?
No zależy, z którego punktu patrzymy na to. Jeżeli patrzymy z punktu widzenia takiego czysto psychologicznego, to myślę sobie, że to jest element, w którym jakby organizm zaczyna się dostosowywać. To też jest tak, że funkcjonowanie nasze w nowej sytuacji, w zmianie takiego trybu bardziej aktywnego, ponieważ ta pogoda jakby powoduje, że my odczuwamy, że jest, możemy być bardziej aktywni. Wszystko to zależy od tego, jaką aktywność prowadzimy w ciągu całego roku, bo jeżeli jesteśmy dość aktywni sportowo, fizycznie i dbamy o kondycję, to ten przejście tego jest łatwiejsze, ale jak siedzimy więcej jakby w pomieszczeniach, w domu, mniej spędzamy czasu na zewnątrz, to automatycznie powoduje to, że trudniej nam się dostosować i wtedy jest to jakby trudniejsze dla nas.
No ale wydawałoby się, że to ciepełko, tak? To, to, to słoneczko, którego jest więcej, no to ono pod, powinno nam dodawać tej energii, a tutaj jednak chyba przy tym przesileniu jest tak, że my jesteśmy tacy osowiali, trochę ospali.
No jesteśmy, bo nie jesteśmy w stanie się tak szybko zaadoptować. To, to znaczy człowiek adoptuje się do wszystkich warunków, jakie by nie, jakie by nie powstały, tylko kwestia jest potrzebnego czasu. Jedna osoba do, y, adoptuje się i jakby wdroży się w tryb bardzo szybciutko, a druga będzie jakby potrzebowała do tego dłuższego czasu, a inna w ogóle się nie włączy, dlatego że to wszystko zależy od tego, jak szybko się dostosowujemy do danych sytuacji.
Czyli tak naprawdę z tym przesileniem wiosennym to jest tak trochę, że budzimy się z takiego snu zimowego, nasz organizm troszkę przyspiesza.
No trochę jak niedźwiedzie. Budzimy się, jakby patrzymy na nowo na świat. Można spojrzeć na to, że jak pojawiło się tylko troszeczkę słoneczka, to wszyscy zaczęli wychodzić z domu, bardziej spacerować, bardziej jakby ta aktywność się zwiększyła. To powoduje, że jakby nas pobudza do, do działania. Ale tak jak mówię, przez to, że większość osób też w ciągu tego całego roku ten tryb taki sportowy prowadzi, to jest to łatwiejsze dla nich.
A tak psychologicznie to ta pogoda ma takie duże znaczenie, bo często mówi się, że ci mieszkańcy basenu Morza Śródziemnego, oni tam mają więcej słońca, więcej ciepła, to i bardziej pozytywnie są nastawieni do życia, a my, a jeszcze bardziej Skandynawowie, gdzie, gdzie tego słońca jest jeszcze mniej, to tacy markotni przez to.
Znaczy wie pan, no na pewno to ma oddziaływanie dla nas takie, z takiego punktu widzenia depresyjnego, bo jednak jak ta pogoda jest taka ponura, deszczowa, pochmurna, to ten stan taki psychologiczny i to nasze samopoczucie jest na pewno dużo y, słabsze i takie bardziej depresyjne, płaczliwe, wycofane, smutne. Kiedy jest tego słońca więcej, to jest ta aktywność i chęć do działania, nawet dla samego jakby zrobienia czegokolwiek. Także y, jak patrzymy na badania, kiedyś tam przeglądałem jakieś badania, to właśnie Anglia, Skandynawia, tam jest bardzo dużo jakby osób, które chorują na depresję i bardzo dużo samobójstw popełnianych, z racji też tego, że jest właśnie taki klimat.
A tak a propos samobójstw, pan wierzy w ten Blue Monday, czyli niebieski poniedziałek, nie wiem, trzeci poniedziałek stycznia, podobno najbardziej depresyjny dzień roku?
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, czy, czy, czy to tak jest, czy nie, ale wierzę w to, że depresja doprowadza do tego, że jest próba samobójcza albo samobójstwo.
A depresję w ogóle powinniśmy postrzegać jako chorobę?
Tak. Oczywiście mówimy o depresji nie w rozumieniu takiego stanu, że przyjdzie nam kilka dni takich osłabienia, właśnie przesilenia, tylko mówimy o stanie, który jest długotrwały i jakby powoduje, że coraz bardziej jakby ta nasza aktywność spada i wycofujemy się z jakby z funkcjonowania i z życia, to wtedy możemy powiedzieć o depresji.
A jest gdzieś taka granica, gdzie możemy powiedzieć, że o, to już chyba nie jest przesilenie, a to faktycznie może być depresja, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie, miesiąc.
Jeżeli to utrzymuje się dłużej niż dwa tygodnie, I jest to ciągle jakby stan, którym, w którym się wycofujemy i zamykamy w sobie i jakby coraz bardziej aktywność nasza spada i wycofujemy się w ogóle z relacji z ludźmi, to już jest ten, dochodzimy, doszliśmy już do granicy, gdzie przechodzimy w stan jakby depresyjny.
I tu chyba też taki ważny czynnik bliskich, tak? Którzy powinni zareagować, jeśli widzą takie niepokojące objawy.
Tak, ale nie na zasadzie weź się w garść, dasz sobie radę, potrafisz zrobić to czy tamto, tylko bardziej w takim znaczeniu wysłuchania, do, przyjrzenia się temu, co się dzieje, a jeżeli nie jesteśmy w stanie pomóc, to szukania pomocy dla tej osoby.
Dobrze, no ale depresja no to taki ekstremalny stan, natomiast no, myślę, że z przesileniem walczy dużo więcej osób.
Mhm.
Właśnie, jak z tą walką? My po prostu musimy to przeczekać i się zaadaptować, tak jak Pan mówi, czy może możemy się jakoś, nie wiem, wspominać, wspomagać, przepraszam, farmakologicznie, nie wiem, jakaś suplementacja, czy jest jakaś taka opcja, żeby przyspieszyć to wejście w wiosnę, tak upłynni się?
To znaczy, wie pan, no zawsze jakieś witaminy są jakby elementem wzmacniającym nas. Lekarze mówią bardzo często, żeby brać jakieś witaminy, które jakby nas bardziej jakby zaktywizują, ale tak naprawdę aktywność i element tego, że coraz bardziej jakby wchodzimy w ruch, w zaangażowanie, w działanie, będzie nam pomagało w adaptacji do nowej sytuacji. To też nie chodzi o to, żeby teraz za wszelką cenę przerzucić się na inną stronę i łapać wszystkiego tak, wie pan, w pełni, bo za chwilę będzie przesilenie w tą stronę, że nam się w ogóle nic nie będzie chciało, bo znowu przeskoczymy w drugą stronę. We wszystkim trzeba jakby takiego elementu umiaru i pozwalania sobie na to, żeby jakby ta aktywność była coraz większa. I ona będzie wynikająca też z przestawionego czasu, wynikająca z tego, że jednak jest więcej słońca, więcej takiej aktywności zewnętrznej, która nas będzie budziła do, do takiego działania.
No i dzień nam się wydłuża jeszcze przez dwa miesiące ponad.
No właśnie.
Dobrze, wspomnieliśmy o, o depresji i ja tak przygotowując się do tej naszej dzisiejszej rozmowy, tak właśnie rozmyślałem nad pewnymi zagadnieniami i, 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 i tak patrzę na... To chyba wynika z takich kulturowych uwarunkowań, ponieważ patrząc na amerykańskie filmy, na amerykańskie seriale, widzę, że tam właściwie każdy ma psychologa, psychoterapeutę i to jest takie normalne. Natomiast chciałem zapytać, jak to wygląda w Polsce, bo tutaj chyba u nas w kraju nie sięgamy tak chętnie po pomoc, jak choćby Amerykanie.
To znaczy tak, jeżeli to są duże ośrodki, duże miasta, duże aglomeracje, gdzie możemy się trochę ukryć w tym, to jakby więcej o tym mówimy, albo staje się to jakby takim elementem korzystania. W mniejszych miastach, takich jak Częstochowa czy, czy jakieś mniejsze, to, to jest element zawsze jeszcze tabu.
Pan mówi ukryć się, to, to znaczy, że to jest jakiś tam element wstydu w tym, że człowiek się chce ukryć?
Tak, ja myślę, że to jest ciągle, ciągle jeszcze spostrzegane, że korzystanie z pomocy psychologicznej czy psychiatrycznej jest elementem wstydu takiego społecznego. Nie ma takiej akceptacji, że jednak jak ktoś korzysta, ma trudność, idzie i to robi. To, to widać nawet po takich sytuacjach, kiedy ktoś chce znaleźć jakiegoś specjalistę. To jest trudność ze znalezieniem specjalisty na zasadzie dopytania kogoś, bo wszyscy jakby udają, że nigdy z tego nie korzystali. I tak to troszeczkę działa, na zasadzie takiej trochę jeszcze społecznego wstydu. Ja jestem w tym, w, te, w tej branży dość długo i myślałem, że to przez lata będzie się zmieniało, ale czy rozmawiam z osobami dorosłymi, czy rozmawiam z młodzieżą, to oni tak samo nadal spostrzegają pójście do psychologa jako element słabości, jako element tego, że jednak ktoś ma jakieś problemy i nie wiadomo, co się z nim dzieje.
Czy, ale widzi pan, że jakby zainteresowanie usługami psychologów jest coraz większe jak z biegiem lat?
Zainteres- zainteresowanie na pewno jest większe, ale społecznie nadal jest jeszcze taka mała tolerancja na, i akceptacja tego, że jednak można z takiej profesji jakby korzystać.
A co z takim myśleniem, że a, to nie problem, sam sobie poradzę, to jest takie zgubne myślenie. Łatwo jest przekroczyć tą e, granicę e, w momencie, że najpierw, że nie chcemy być nadwrażliwi, tak, ale to nasz problem postępuje, no i, i nagle wpadamy w takie błędne, błędne koło.
Troszeczkę tak. To znaczy to jest tak, że niby wydaje nam się, że sobie z tym poradzimy, a coraz bardziej jakby pogłębiamy się w naszym problemie.
Zatracamy się troszeczkę.
Zatracamy się. Ja zawsze jestem zwolennikiem tego, żeby w którymś momencie, jeżeli widzę, że sobie z czymś nie radzę, pójść do specjalisty i skonsultować. To może się okaże, że po kilku rozmowach, czy po jakiejś rozmowie z osobą, która tak naprawdę patrzy na tą sytuację trochę z innej strony i trochę pokaże nam inny punkt widzenia, że sobie z tym poradzimy i rozwiążemy to samodzielnie. A gdy czekamy, to zawsze schodzimy w dół, bo to jest taka troszeczkę pochyła droga, w której wiemy, że niby się nam uda, to jest tak jak z uzależnieniem. Mamy kontrolę nad tym, że, że nie pijemy albo nie bierzemy i cały czas trzymamy się po prostu tego, że, że mamy nad tym kontrolę, a potem się okazuje, że jednak to ten nałóg jakby rządzi nami, a nie my tym nałogiem. I tak samo jest z problemami. Ale oczywiście to jest też tak, że dopóki nie będzie motywacji do chęci zmiany, nie ma jakby możliwości do tego, żeby nastąpiła zmiana.
A jacy pacjenci najczęściej przychodzą? To są młodzi ludzie, to są ludzie w średnim wieku?
Skala wiekowa jest różna w zależności od tego, z jakimi trudnościami. Jeżeli to są dzieci, to z reguły rodzice przychodzą z problemami, bo gdzieś tam dziecko nie radzi sobie albo rodzice sobie z nim nie radzą. Jeżeli to jest młodzież, to jest też ten okres dojrzewania, dorastania, często tych samookaleczeń, prób samobójczych i tego typu, ponieważ to społeczeństwo młode jest takie mało odporne na stres, niestety.
Nie radzimy sobie z wchodzeniem w dorosłość. A z czym najczęściej przychodzą pacjenci? Właśnie stres?
Myślę, że tak. Głównym takim elementem jest stres, ten wyścig, ta mała jakby odporność na stres powoduje, no bo stres jest w dziewięćdziesięciu procentach jakby motorem do tego, że różnego rodzaju dolegliwości, różnego rodzaju choroby psychiczne się jakby tutaj napędzają.
A z pańskiego doświadczenia jest jakiś sposób, żeby się uodpornić na stres? Jakaś szczepionka na stres?
Znaczy szczepionki nie ma, ale myślę sobie, że trzeba po prostu ten stres troszeczkę rozładowywać i szukać takich elementów czy takich sposobów własnych na to, żeby ten stres troszeczkę jakby spuszczać z siebie, żeby tak jakby to ciśnienie schodziło z nas, bo najgorsze jest to, kiedy się jakby napędzamy i nakręcamy i ta spirala jakby w nas rośnie. No bo to też wiąże się i z emocjami. Jeżeli te emocje nie upuszczamy, to też jakby w nas to rośnie i potem wybucha. Także to wszystko jest jakby taką spiralą połączoną, która powoduje, że wybuchnie w, w, ta, w najmniej odpowiednim momencie i w, najmniej, w najmniejszym momencie, w którym będziemy się spodziewać.
A uzależnienia to jest w tym momencie duży problem, bo ostatnio często można wyczytać, że gry komputerowe, nawet wśród ludzi popularnych, wśród ludzi sukcesu, piłkarze grają po, po nocach, potem nie mają siły grać w trakcie meczu, bo wyładowali całą energię w nocy grając na konsoli.
No jest to bardzo duży. Przede wszystkim gry komputerowe to jest jedno, ale też największym chyba naszym tych czasów problemem to jest telefon komórkowy, który, od którego jesteśmy praktycznie uzależnieni, no bo to jest tak naprawdę taki przenośny komputer, w którym mamy wszystko.
Czy jednak non-stop ten ruch do kieszeni wyciągamy i, i sprawdzamy?
Komunikowanie się, rozmawianie, granie to jest ten element, od którego nie potrafimy jakby się uwolnić. Czy mamy lat dziesięć, dziewięć, pięć, dwadzieścia, czterdzieści, to nie ma znaczenia.
Czyli dobrym zwyczajem jest to, żeby na przykład nie brać telefonu komórkowego do sypialni przed snem, żeby troszeczkę się albo, albo go wyłączać.
Albo go wyłączać.
Pan Robert Kowalczuk, psycholog, psychoterapeuta, był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.